Witamy Państwa w programie Rodzina na Antenie.
Elżbieta Lachman.
Borys Piątkowski, a dzisiaj rozmawiamy o szczęściu, ale od strony ekonomicznej. Stąd w studiu tacy, a nie inni goście.
Witamy panią Małgorzatę Machalską, burmistrz Lubonia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pana profesora Michalskiego, który jest prezesem Instytutu Wiedzy o Rodzinie i Społeczeństwie, a także etykiem biznesu i kulturoznawcą. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Witamy panią Lidię Skudławską, która jest właścicielką firmy audytorsko-doradczej, a także liderką Klubu Kobiet przy Polskiej Izbie Biznesu. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Może na początek pytanie proste. Grozi nam przeludnienie na świecie, ale w skali to w skali makro, natomiast w skali mikro zastanawiam się, jak to wygląda. Czy dzieci pojawiające się w gminach, miastach w dużej liczbie to problem, czy, czy szczęście?
Może to być problem, jeżeli zwiększenie się liczby rodzin z dziećmi w danym mieście będzie niekontrolowane i gwałtowne i miasto nie będzie w stanie odpowiedzieć na pojawiające się w tak dużej liczbie problemy i potrzeby. Natomiast jeżeli ten przyrost jest kontrolowany, jeżeli miasto prowadzi odpowiednią politykę ku temu i jest wobec tego przygotowywane przez zarządzających, to zawsze to będzie szczęście. Każda rodzina to potencjalnie większa liczba mieszkańców w gminie, większa liczba mieszkańców to wyższe podatki, większe wpływy do dochodów budżetu. Co prawda pamiętajmy, każda rodzina z dziećmi to wyższe koszty oświaty. W Luboniu na przykład to czterdzieści procent naszych wydatków ogółem, więc to jest bardzo znacząca pozycja. Ale w sytuacji, gdyby ona pojawiła się nagle, byłby to problem, natomiast kiedy to stopniowo narasta i my odpowiadamy na te potrzeby, problemem to nie jest. Jest to dla nas ogromna szansa. Rodzina to potencjał i szansa rozwoju gminy. I to w dwóch aspektach. Infrastrukturalnym. Każda rodzina ma swoje potrzeby i choćbym była burmistrzem niekreatywnym, nieinnowacyjnym, będę musiała, odpowiadając na te potrzeby, stworzyć odpowiednią infrastrukturę oświatową, drogową, komunikacyjną. Autobus będzie musiał punktualnie dojechać do każdej ze szkół, z każdego zakątka miasta. Będę musiała stworzyć boiska, place zabaw, ofertę kulturalną i po drugie będę musiała podnosić jakość tych oferowanych usług, zakres i jakość, dlatego że nasze społeczeństwo jest coraz lepiej wyedukowane, ma coraz wyższe potrzeby, więc i moja jakość i jakość tych usług, które świadczy miasto, musi rosnąć. Po drugie, społecze- rodziny z dziećmi to naturalny czynnik rozwoju społecznego. I ten niekiedy, on jest słabiej, trudniej go uchwycić, ale według mnie jest Równie, a nawet myślę bardziej istotny niż ten rozwój infrastrukturalny, który rodziny powodują. Rodzina jest takim motorem, katalizatorem i też ukierunkowuje te zmiany. Tak? W określonym stronę gmina musi się rozwijać, zaspokajając określone potrzeby.
A pani burmistrz, proszę powiedzieć, bo tak tutaj mnie pani zaintrygowała tymi wpływami podatkowymi, czyli jeśli sprowadza się do gminy rodzina, która na przykład składa się z mamy, taty, dwójki dzieci i rodzice są w wieku około czterdziestu lat, trzydziestu pięciu lat, to to jest radość, bo to jest w tym momencie tak naprawdę prawdopodobnie zameldowany pracownik, tak, który jest w okresie bardzo dobrych zarobków, tak?
Tak, to jest... I oczy... tak. Tak, nie musi być zameldowany, wystarczy, że wskaże tę gminę jako miejsce zamieszkania i określony procent podatku, który płaci, trafi do nas i będziemy mogli przeznaczyć na drogi, place zabaw, boiska, szkoły i tak dalej, i tak dalej.
O właśnie.
Ale ym, ten rozwój infrastrukturalny to jedno, wzrost jakości usług i, i zakres usług to drugie, ale to, co dla mnie jest najistotniejsze, to rozwój społeczności. Zauważam, że to rodziny są tym motorem i nośnikiem, które generuje zaplecze ludzi odpowiedzialnych za miejsce. Zakładam rodzinę, rodzę dziecko, staję się mniej mobilna, przez to bardziej związuję się z miejscem, bo nie chcę, żeby moje dziecko co dwa, trzy lata zmieniało klasę i szkołę. Staram się o coraz lepszą pracę, dlatego że muszę zabezpieczyć mojej rodzinie byt. Walczę o tą pracę, dbam, chcę coraz lepiej zarabiać. Coraz lepiej zarabiam, coraz większe podatki odprowadzam, gmina ma coraz więcej korzyści z tego, że coraz lepiej zarabiam. Przez to, że prowadzę tak stabilne życie, bo rodzina wymusza stabilizację, nie będę co dwa lata wyjeżdżać na pół roku do Stanów lub podróżować po świecie. Osiedlam się, związuję się z miejscem i to powoduje, że zaczynam o to miejsce dbać, bo chcę, żeby moja rodzina żyła coraz, w coraz wyższym standardzie i, i w dobrym otoczeniu.
I w dobrym otoczeniu. Panie profesorze, co pan na to?
Dotykamy tutaj, bardzo się cieszę, dotykamy rzeczy fundamentalnej dla rozwoju właśnie w skali mikro i w skali makro, bo właściwie mówiąc językiem ekonomicznym mówimy tutaj o, o tym codziennym, właściwie długoterminowym generowaniu kapitału ludzkiego, który, który dzisiaj ekonomiści nie mają wątpliwości co do tego, jest kluczowym czynnikiem konkurencyjności przedsiębiorstw, konkurencyjności gospodarek. Tak? A więc troska o rodzinę oznacza troskę o źródło kapitału ludzkiego i dodać można jeszcze kapitału społecznego. Te relacje, ta stabilizacja, to pewne też właśnie organiczne rozwijanie społeczności, bo jak spojrzymy właśnie na, na to, co też odróżnia rodzinę na przykład od migracji zewnętrznych, Migracje zewnętrzne mogą się zdarzać szybko w jedną, w drugą stronę, natomiast rodzina swoim pewnym stałym tempem rozwija się i rzeczywiście zarządzanie takim organicznym rozwojem na pewno jest z punktu widzenia administracji e, samorządu e, łatwiejsze i, i może prowadzić do bardziej efektywnych rezultatów.
Czyli mówiąc o tym kapitale społecznym, to właściwie chodzi o to, żeby rodziły się dzieci, żeby dorastały i też pracowały na przykład w okolicy, prawda? Już dzisiaj pracodawcy martwią się o to, żeby za piętnaście dwadzieścia lat no po prostu znaleźli się pracownicy na rynku pracy, prawda?
Tak, ja dopowiem, mieliśmy też jako Instytut Wiedzy o Rodzinie i Społeczeństwie okazję współtworzyć raport o prorodzinnych rozwiązaniach w polskich firmach prywatnych i rzeczywiście można powiedzieć, że polscy przedsiębiorcy weszli na drogę rozwijania tych prorodzinnych rozwiązań w przedsiębiorstwach. Można powiedzieć, że liczymy na więcej, natomiast to dotyczy właśnie tego, że przedsiębiorcy zaczynają rozumieć, że inwestowanie w rodzinę pracownika, a więc troska pośrednio o rodzinę pracownika, o to, żeby ten pracownik, który ma rodzinę, jest rodzicem, jest mężem, żoną, żeby mógł coraz lepiej łączyć swoje obowiązki rodzinne i zawodowe, to się opłaca oczywiście po pierwsze pracownikowi, jego rodzinie, ale to się zaczyna, to się opłaca i przedsiębiorcy zaczynają to rozumieć właśnie samym przedsiębiorcom.
Pani prezes, rozmawiamy tutaj o firmach, o silnych, stabilnych firmach, o lojalnych pracownikach, ale też porozmawiajmy o patriotyzmie gospodarczym. Przecież żeby gmina mogła się rozwijać, wpływy podat- z podatków także płyną od lokalnych przedsiębiorców. Warto kupować chyba mleko z lokalnej mleczarni, prawda?
To decyzje konsumenckie, które zapadają w rodzinach, tak naprawdę przekładają się wprost, nawet nie pośrednio, tylko wprost na rozwój naszego, naszej, naszej wspólnoty ekonomicznej. Wprost przekładają się na wzrost P K B, czy też polskiego produktu narodowego brutto. To decyzje konsumenckie i, i to, co, co nazywamy tym patriotyzmem gospodarczym, który często, powiem szczerze, jest dosyć wyśmiewany nawet ciągle w naszym, w naszym otoczeniu, w naszym także również społeczeństwie, ma ogromne znaczenie dla właśnie rozwoju naszej, naszej wspólnoty ekonomicznej. Często o tym się nie mówi, nie traktujemy siebie jako wspólnotę ekonomiczną, a wszyscy jesteśmy wspólnotą ekonomiczną.
Ja może wejdę w słowo, zapytam się tylko, jak w takim razie zmienić mm, mentalność i tę świadomość właściwie, jak rozszerzyć, żeby konsument żyjący w małych rodzinach albo też większych rodzinach wiedział o tym, że jego wybór dokonywany portfelem tak naprawdę i zakupami zmienia świat dookoła.
Jeżeli będziemy kupować polskie produkty i je promować, e, oczywiście e, wpływamy na rozwój e, naszych producentów, e, polskich producentów, którzy mogą pomnażać swój kapitał, mogą pracować w Polsce nad, na, i, i, i kreować różne, różne prace badawczo-rozwojowe. W ten sposób mogą się rozwijać na tyle, że zaczynają w końcu eksportować, a eksport jest tutaj kluczowy. Wszystkie decyzje konsumenckie zapadają tak naprawdę w rodzinach. Natomiast myślę, że nie wszyscy sobie zdają sprawę z tego, że jego decyzja konsumencka wpływa na jego przyszłą tak naprawdę także sytuację ekonomiczną.
Dokończymy za moment ten temat. Poprosimy może teraz o wypowiedzi liderów organizacji pozarządowych, które zajmują się tematyką rodzinną oraz przewodniczącą Rady Rodziny przy Ministerstwie Rodziny i Polityki Społecznej.
Członkowie rodzin uczą się kompetencji społecznych. Tam nabywają y, wszystkie kompetencje związane z komunikacją, z relacjami z innymi. Tam uczą się, czym są więzi rodzinne. To w bardzo prosty sposób przekłada się potem na funkcjonowanie społeczeństwa w skali makro.
Oczywiście badania jasno wskazują, że pracownik, który jest zadowolony z życia rodzinnego, który ma stabilną rodzinę, dzieci, jest pracownikiem bardziej odpowiedzialnym, bardziej zadowolonym, jest osobą też bardzo mocno zmotywowaną do pracy, ponieważ zależy mu na tym, żeby utrzymać rodzinę, żeby miała godne warunki życia. Także w interesie i pracodawców, i również pracowników, nas samych leży to, abyśmy to życie rodzinne mieli udane. Warto je pielęgnować, warto o nie dbać.
Dzisiaj w teorii ekonomii czy w teorii zarządzania bardzo mało się mówi o tym, że człowiek jest pewną, jest integralną osobą, jest, jest całością. Jeżeli mówimy o tym, czy, czy człowiek, który, który ma problemy w życiu rodzinnym, czy on jest w pełni efektywny w pracy, to dla mnie jest oczywistością, też jako przedsiębiorcy, jako, jako osoby, która pracuje z ludźmi od dwudziestu lat, że to jest wręcz niemożliwe. My nie jesteśmy w, w, w pracy kimś innym niż w domu. Jesteśmy jedną osobą, tak? Jeżeli mamy problemy w domu, jeżeli cokolwiek się dzieje, czy z naszymi dziećmi, czy w naszym małżeństwie, to jest to oczywiste, że będzie się to przekładało na naszą pracę.
To były opinie naszych ekspertów z Warszawy, a tymczasem wracamy do pani Lidii. Jak to jest z tym rozwojem gospodarczym, patriotyzmem gospodarczym właśnie w skali lokalnej?
W skali lokalnej jest tak samo jak w skali makro tak naprawdę. Nasze decyzje konsumenckie, tak jak już to wielokrotnie powtarzałam, decydują o rozwoju całej naszej ekonomicznej wspólnoty. Ważne jest to, jaki produkt kupujemy. Ważne jest także to, gdzie go kupujemy. Ważne jest to, żebyśmy mieli świadomość, że należy szukać odpowiedników polskich.
I oczywiście zważać również na jakość, bo ja nie zachęcam, żeby kupować rzeczy niepełnowartościowe i buble tylko dlatego, że są, że są polskie. Przecież mamy chyba świadomość, że nie kupimy polskiego samochodu. Nie ma polskich samochodów, więc na pewno kupując samochody dla rodziny, kupujemy, chcąc nie chcąc, samochody zagraniczne. Ale jest wokół nas mnóstwo produktów naszych rodzimych, polskich producentów, które należy kupować, mając taką świadomość, że jeżeli ja wspieram polskich producentów, to wspieram rozwój również i lokalny, i w skali makroekonomicznej.
Panie profesorze, a właśnie, jak taka powiększająca rodzina się, gdy pojawia się drugie dziecko, trzecie dziecko, chce kupić większe mieszkanie, większy dom, no właściwie też jest jakiś efekt tutaj w skali makro, prawda?
Oczywiście, to, to jest bez wątpienia, natomiast e, myślę, że to wiemy wszyscy. Natomiast ja chcę wspomnieć o jednej rzeczy, o której się właściwie nie mówi, bo czasami myśląc też w kategoriach trochę ekologicznych, trochę takich właśnie, które są dzisiaj y, chyba na pierwszym planie, mówi się właśnie, że im więcej dzieci w rodzinach, im więcej dzieci na świecie, tym właśnie większe obciążenie dla przyrody, dla zasobów naturalnych i tak dalej. I tu, proszę Państwa, mamy ciekawą bardzo zależność i ciekawe spostrzeżenie, o którym rzadko kto wie. To nie jest prawda, że każde kolejne dziecko w rodzinie generuje wzrost zużycia zasobów
O tyle samo.
takiej samej wielkości, dokładnie, bo w rodzinie, w której jest jedno czy dwoje dzieci, powiedzmy jest dziesięć zabawek, te dziesięć zabawek służy dwojgu dzieci, a w rodzinie, w której jest więcej niż dwoje dzieci, te dziesięć zabawek służy automatycznie większej liczbie dzieci, a więc można powiedzieć, te same zasoby nie są tak szybko zużywane, nie są tak szybko chowane gdzieś tam do piwnicy albo wyrzucane na śmietnik, tylko one służą kolejnemu dziecku, kolejne ubrania, tak? Tak samo sprzęty domowe. A więc o tym też warto pamiętać, że duże rodziny to nie znaczy, że od razu wielkie kosmiczne koszty. Oczywiście relatywnie zawsze liczymy się z tym i wiemy, że im więcej osób mieszka w gospodarstwie domowym, tym budżet tego gospodarstwa domowego będzie musiał być większy, ale pod względem optymalizacji wykorzystania zasobów większe rodziny okazują się właśnie być, być niesamowicie gospodarne. Tak? Na to też musimy zwrócić uwagę, co też z kolei przekłada się właśnie na przykład na infrastrukturę, myślę, w wymiarze gminnym, samorządowym, tak? Gdzie te inwestycje gminne oczywiście też, jeżeli, i to jest Temat, o którym należy mówić, bo jeżeli demografia będzie się pogarszać, to na przykład inwestycje infrastrukturalne samorządów będą, można powiedzieć, nie zwracały się, tak? Bo gmina, która wybuduje basen albo salę gimnastyczną czy plac zabaw, a nie będą rodziły się dzieci, to można powiedzieć, zainwestuje pieniądze, które nie zwrócą się, więc ten wzrost, rozwój rodzin i rozwój demograficzny ma rzeczywiście bardzo szeroki wymiar od ekonomicznego do stricte właśnie e, takiego administracyjno-samorządowego.
Co my możemy zrobić, nie oglądając się specjalnie ani na, ani na ministrów, ani na państwo, na to, żeby zatrzymać ludzi na dole, żeby chcieli pracować tutaj i żeby mogli tę swoją energię i pomysły rozwijać właśnie tutaj, na dole, w gminach.
No to z płaszczyzny gminy na pewno to, co możemy robić, to wspierać lokalnych przedsiębiorców, którzy, tak, taki mamy przykład u nas w Luboniu, prowadzą rodzinne przedsiębiorstwa, małe rodzinne przedsiębiorstwa, które jeżeli mają dzieci, są w stanie przetrwać przez kilka pokoleń. Wspierając te rodzinne przedsiębiorstwa, gwarantujemy im szansę na to, że zostaną przejęte przez syna czy córkę. I robimy to różnymi sposobami. Na, podczas naszych imprez lokalnych to właśnie te przedsiębiorstwa jako pierwsze są zapraszane po to, aby oferowały swoje towary i usługi. Do nich w pierwszej kolejności zwracamy się zawsze wtedy, kiedy otwieramy jakąś nową przestrzeń. Przykładem jest nasza plaża miejska i możliwości z tym związane i nasze zapotrzebowanie na różne usługi. Pytamy wśród lokalnych przedsiębiorców. Wspierając ich, nie działamy jedynie z pobudek wyższych, mamy w tym interes, bo lokalni przedsiębiorcy to wyższe stawki podatku od nieruchomości. Nie wiem, czy Państwo się orientujecie, ale to jest przełożenie bardzo znaczne. siedemdziesiąt groszy od metra zajmowanego przez mieszkańca do dwudziestu czterech złotych od metra kwadratowego przeznaczonego pod działalność gospodarczą. To jest nie lada różnica.
Czyli opłaca się gminie.
A zatem opłaca się, aby było jak najwięcej nieruchomości zajętych pod działalność gospodarczą, więc wspierajmy lokalnych przedsiębiorców, którzy mają siedzibę w gminie, którzy mają nieruchomości w gminie i po drugie mają siedzibę, bo ci, którzy mają siedzibę w gminie, odprowadzają podatek dochodowy z działalności gospodarczej, tak, u nas.
Zdecydowanie.
Tym samym mamy też korzystne tutaj skutki finansowe, więc
Panie profesorze, gdyby tak podsumować teraz temat. Rzeczywiście ta rodzina się opłaca. Mikro, makro, w każdej skali, prawda?
Opłaca się i ja myślę, że o, najskuteczniej będziemy działać wtedy i myślę, że to nasze też spotkanie tutaj, w takim składzie, to pokazuje, kiedy ta synergia władz lokalnych, samorządowych, pracodawców i społeczność lokalna, właśnie ci świadomi obywatele, mieszkańcy, świadomi konsumenci, jeżeli oni razem będą współpracować, to myślę, że gmina, w której dochodzi do takiej synergii, nie powinna się martwić ani problemami ekonomicznymi, ani problemami demograficznymi.
Bardzo Państwu dziękujemy za rozmowę.
Dzisiaj z nami w studiu była pani burmistrz Małgorzata Machalska, pan prezes Michał Michalski oraz pani prezes Lidia Skudławska. Dziękujemy, do zobaczenia.